Cześć drodzy widzowie, Duchu z tej strony. No idę sobie i założyłem wypadeczek. Zaraz podejdziemy. O! Prawdopodobnie było czołowe. A raczej na pewno. D H L w zełku. No ładnie przy paździerzu, nie ma co. Tutaj o. No ładnie, ładnie się skleszczy. I tak, żeby nie nagrać policji, bo nie wolno. No, no dzisiaj to nie wiem, które to było. Ale wypadeczek ładny, ładny. Ładnie skrobnął. O, na czołówkę poszedł. D H L. Tak, i ten no. Poszedł. No nie ma co, ładnie. Ładnie. No ładnie, ładnie. Tutaj przejdę. O, no ładnie wypaździerzył. Widzicie? O. Czołówka była, nie? O, czołówka. Ładnie poszedł. O. No w D H L-u to praktycznie nic nie widać, ale tutaj o. Ładnie, ładnie poszedł. Nie ma co.